Dzień dobry Państwu, zaczynamy poranek T V P Info.
Dzień dobry, Aleksandra Kostrzewska.
I Wojciech Zawioła. Dziś będziemy mówić chyba przede wszystkim o suszy hydrologicznej, bo mamy upały w całym kraju, na terenie całego kraju, upały dosyć poważne i suszę hydrologiczną mamy na terenie czternastu województw. Są straty rolnicze, zakaz podlewania ogródków, niski stan wody. O tym będziemy mówić dziś w poranku.
A w niemieckim Ramstein padły kolejne obietnice wsparcia dla Ukrainy. Stany Zjednoczone zapowiadają nowy pakiet pomocy militarnej o wartości dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów. Niemcy mają dostarczyć Kijowowi dwanaście samobieżnych haubic. To także będzie temat poranka.
Ale będziemy także mówić o kulturze, przede wszystkim o festiwalu w Wenecji, który dziś kończy się, festiwalu filmowym oczywiście. Podsumujemy wydarzenia tego przedsięwzięcia w rozmowie z gościem. A zatem zaczynamy od serwisu, prawda?
Tak jest, zapraszam na serwis.